Hej, wiem, ponad tydzień nie było filmików, ziomy, i mega sorki, pewnie parę z was chce mnie zabić, ale jest to spowodowane tym, że za niedługo będę się przeprowadzał w całkiem inne miejsce, nowe życie, będę mieszkał teraz nad morzem i nie mogę się doczekać, ale oprócz tego pewnie zastanawiacie się, co dzieje się z Widz Ruletką, więc w tym odcinku się dowiecie, więc zapraszam.
Until you find your way back home.
Siemanko ludziska, z tej strony Patcraft i zaczynamy grać na S G. Oh yeah. Dawno nie grałem, ziomy, więc bardzo możliwe, że będę failował i słabo grał, chociaż dość dużo złapaliśmy na początek, więc tak jak mówiłem na początku, dzisiaj dowiecie się, o co chodzi dokładnie w Widz Ruletce, kiedy to będzie, co działo się ostatnio u mnie w życiu, gdyż nie było filmików ponad tydzień, ale ci, co followują mnie na Facebooku, gdzie zapraszam was jak najbardziej tam, bo tam dowiecie się wszystko w sumie, wiecie, co trzeba. Więc, dobra, mamy takie fajne itemy, jest w miarę spoko, to damy to, tu, tu, to damy tu i lecimy. Więc to, co działo się u mnie w życiu, ziomy, to to, że po prostu um, przeprowadzam się za niedługo nad morze w in, do innego całkiem miasta. O cholerka, nie zbij mnie, koksie. Ja chciałem tego zabić tylko. Okej, okej, okej. Mamy jakąś tutaj ender perłę. Uciekniemy sobie tutaj troszeczkę. O, może wbijemy nawet na ten daszek, żebyśmy mogli pogadać. Dobry daszek. <laughs> Więc ziomy, to co chciałem wam powiedzieć, to po prostu, że się przeprowadzam nad morze. Będzie mega fajnie, można, ziomy, tam jeździć po plaży autem. Rozumiecie to, co to znaczy? Będziemy nagrywać filmiki Tokyo Drift. A tak serio to nie mam pojęcia, co będziemy tam robić, ale na pewno będę miał bardziej taki lifestyle, bardziej taki, wiecie, um, zdrowy, będę sobie bieg- miał gdzie biegać i tak dalej, więc to będzie mega spoko. Bo tutaj u mnie nie ma zbytnio gdzie i jest brzydko ogólnie w Irlandii, wiecie, że pogoda nie jest zbyt ładna. O! Chcesz sojusz, okej. Możemy zrobić sojusz, czemu nie, bo chcę opowiadać coś i mam nadzieję, że mnie nie za... O! O! Dziękuję. To masz tu, masz to. Oh yeah! Baby! Dziękuję. A nie potrzebuję tyle itemków, masz. Trzymaj. Trzymaj i trzymaj. Spoko, Przy, przymierz sobie. Okej, okej. Nice, dzięki. E, więc będę właśnie tam mieszkał. Nie powiem wam dokładnie, jak się nazywa miasto, chociaż to chyba nie będzie raczej jakoś sprawiało mi magicznych problemów i nie będziecie do mnie przylatywać chyba, co nie? Nie? Okej. Dobra. <laughs> Więc ci, co chcą wiedzieć, jak to miejsce wygląda, to zapraszam was na Instagrama. Tam, jeżeli chcecie wiedzieć, co się u mnie dzieje ogólnie w życiu poza YouTube'em, to tam w sumie po tych zdjęciach będziecie wiedzieć, gdzie ten mój ziomeczek, chodź ze mną.
Um, I właśnie tam właśnie wrzucam takie sobie zdjęcia z różnych rzeczy, które robię poza YouTube'em, więc mega zapraszam na Instagrama. I w końcu gadamy o Widz Ruletce, ziom? Tak mi się wydawało. Okej, więc Widz Ruletka, ziomy, nie każdy z was skumał, o co chodzi, więc na Facebooku macie tam taki specjalny post poświęcony tylko właśnie Widz Ruletce, w którym jest wyjaśniony tak pod punktami, o co kaman w tej serii, więc jest to seria z widzami. A i właśnie w opisie macie też właśnie taki link specjalnie do tego posta, żebyście sobie mogli przeczytać, a nie szukać po całym fanpage'u, więc e, tak będzie łatwiej. Więc o co chodzi w Widz Ruletce, to jest to seria z wami, ale chcę, żeby to było takie coś nie, że na zasadzie wow, będę się mógł wypromować na tym, tylko może w tym wziąć się dosłownie każdy. <laughs> Myślałem, że te itemy są tu, ale to są moje. Okej, to tu ktoś był. Możemy, o, mamy fajny tutaj punkt obserwacyjny. I właśnie, chcę, żeby ta seria była taka, że każdy może wziąć udział. Wystarczy, że masz mikrofon, który powiedzmy nie pierdzi zbytnio. Co nie? Ty masz mikrofon taki? Nie wiem. Ale tak, żeby wiecie, chociaż będę to próbował naprawiać i tak dalej potem w edycji, ale <laughs> żeby wam, wiecie, tak nie pierdział na maksa. Nieważne jaki macie wiek, nieważne czy jesteś dziewczyną, czy chłopcem. Jakoś to dziwnie brzmi, jak jesteś ziomkiem czy ziomeczką, tak lepiej. Skaczemy po tych kurde dachach, jakieś parkurowce, o tutaj mój ziomeczek też skacze. I właśnie to będzie taka seria, gdzie będziemy grali sobie na S G, bo nie mam zbytnio na S G ziomeczków, czy w ogóle ludzi, którzy by to ogarniali, oprócz na przykład takich ziomków jak Skyen, on jest mistrzem e, hardcora i tak dalej. Ale właśnie chciałbym z wami jakąś mieć interakcję taką, jak kiedyś mieliśmy, mogliśmy godzinami siedzieć na kurczę TeamSpeaku, grać we wszystko. Za nami ziom! Zbijmy go! Szybko, on ma diamentowy, nie, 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 nie! Oh, what? Co się stało? Halo? Okej, chyba mnie steleportowało gdzieś. Wygląda jak całkiem nowa gra, ale to przecież jest nie- niemożliwe, co nie? To nie jest możliwe. Okej, <laughs> więc ziomy, chodzi mi o to, że chciałbym mieć z wami znowu taką interakcję jak kiedyś, a nawet lepszą, więc chciałbym z was, was trochę, niektórych z was poznać. Wiem, że się nie uda was dużo jakoś mega poznać, bo jest was ponad trzydzieści tysięcy, co jest dość, dość dużo, okej? Tak, to jest więcej nawet niż w mieście, w którym mieszkam. Może nie wiem w sumie ile mieszka w tym, co się będę przeprowadzał, ale, ale w tym, co teraz mieszkam, jest, jest prawie dwa, trzy razy więcej, bo to takie, takie gównienko trochę, ale przepraszam. Ej, okej, kocham to, mnie, nie żartowałem. Dobra, ziomy, więc o co chodzi dokładnie w tej serii, nie będę przedłużał, to w skrócie. Na Facebooku będzie się od czasu do czasu pojawiać randomowy post, w którym będzie napisany czas na widz ruletkę. Wtedy wy, wy pod tym właśnie postem piszecie swoje um, nazwy Skype i ja do jednego z was dzwonię randomowo Nieważne, czy jesteś dziewczyną, nieważne, czy jesteś chłopakiem, tak jak mówiłem wcześniej, ile masz lat i tak dalej, czy masz mutację, czy nie. Ja to wszystko rozumiem, każdy przez to przechodził, okej, może nie przez bycie dziewczyną, nie każdy przechodził, albo chłopakiem, jeżeli się jest dziewczyną, tak. To właśnie, nie wiem, ja wszystko to rozumiem, ja też kiedyś byłem młody, nie miałem głosu, do tej pory nie mam głosu, jakbym miał dwadzieścia lat, ale chodzi o to, że chcę was poznać, ziomy, i właśnie pod tym postem, jak napiszecie ten Skype, ja do was randomowo do którejś z was osoby dzwonię i wiem, że pod tym właśnie postem, gdy ja to na przykład napiszę o szesnastej, kurczę, w sobotę i wy o tej szesnastej w sobotę napiszecie pod tym postem, że y, jesteście gotowi nagrać i właśnie swój, y, swoją nazwę Skype, to ja wtedy rozumiem, że jesteście gotowi i będziemy nagrywać jakiś spoko tutaj na S G bitwy i w ogóle, bo jak widzicie, ja w ogóle nie ogarniam. Może mnie czegoś nauczycie. O, tam jest skrzynia, tam pójdziemy. Więc właśnie tak to będzie działać i mam nadzieję, że to się wam spodoba. Jak widzieliście już pewnie intro, jak wygląda, yy, chyba jest fajne, sam robiłem, więc proszę nie hejcić, ok? Jest świetne, tak? Mów-, musicie mówić, ok? Bo jak nie, to będę płakał i, i w ogóle. Okej, dobra, więc idziemy po tą skrzynię. Zobaczymy, jak nam to tutaj wyjdzie. Nie mam pojęcia nawet, gdzie jestem, w jakimś lesie mnie teleportnęło z tamtej, z tamtej mapy. Niby umarłem, a, a kurde, gdzie jestem, mam full serduszka i jestem w całkiem innym miejscu. Bardzo to było dziwne i realistyczne i takie rzeczy się dzieją w Minecrafcie dzień w dzień, więc musicie na to właśnie uważać. <laughs> Dobra, więc ubierzemy sobie może coś lepszego. Tu mamy... Tak, chciałem ciastka na głowę założyć. Tu mamy lepsze rzeczy. Polski hełm czy zużyty hełm? Polski hełm mnie bardziej satysfakcjonuje. To sobie weźmiemy do łapki, to chyba jest lepsze. Jedzonko jest ok. To sobie tylko damy tutaj, powiedzmy, na trójeczkę, żebyśmy mogli jakoś uciec. Jest spoko, jest spoko. Musimy tylko sobie zrobić jakąś... A myślałem, że tu się zrespi tak Blitzstar, bo one się tutaj chyba respią na mapie gdziekolwiek, a nie akurat w tym miejscu yy, tam na środku, więc... O, jeszcze żarełka trochę weźmiemy i torch. Świetnie. I idźmy sobie może w tą stronę, zobaczymy, jak nam to wyjdzie i czy znajdziemy jakiegoś ziomeczka. Kurde, czy ja to dorzucę? O! Leć! O! Udało się, o dziwo, nie, nie spodziewałem się tego. Jak widzicie, ziomy, jest ciemno. Zaczyna się bitwa, a ja zrobiłem sobie tutaj taki set, mam też złote jabłko, które zjem, bo się cykam, że on nie za... Kurde, serio? O, o nie, spadł może. Zobaczymy. Czy mi się... O kurde, kto, ktoś go zabił, ale... Ale ja się nie boję. Kolego, zejdź. Chodź tu.
Halo, chodź do mnie. W co my się bawimy? Złaź tu, cholera jasna, tutaj! Już! O! Ty chyba nie wiesz, co ty zrobiłeś. Dobra, wiesz, co ty zrobiłeś, żartowałem. Dobra, zabiję cię. Uda mi się, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Bum, bum, cz, bum, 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 cz, po. Jest, wygrałem, kurde, po raz się, znaczy pierwszy raz w życiu wygrałem. Yeah, ziomy, o to chodzi. <laughs> Dobra, ziomki, więc jeżeli ten odcinek się wam spodobał, to mam nadzieję, że zostawicie tą łapę w górę, bo kurczę, powiem wam szczerze, mnie to mega motywuje i wy też pomagacie naszemu, kurczę, kanałowi być wyżej gdzieś tam pozycjonowanym i rosnąć, więc jeżeli chcecie, żeby ten kanał rósł, to zostawcie naprawdę tą łapę, mega to pomaga. I do zobaczenia do następnych odcinków. Mam nadzieję, że ta widz ruletka się wam spodoba. Za niedługo zrobię też już na, chyba na tym nowym miejscu, gdzie będę mieszkał, odcinek na dwa lata z wami, więc dzięki, że jesteście wielkie i do następnego. Trzymajcie się. Yo!